Witajcie w kolejnym odcinku. Dziś będziemy kontynuować temat filtracji biologicznej. Zapraszam. I również ta część powstała przy współpracy z doktorem inżynierem Łukaszem Kaczmarkiem, który zawodowo zajmuje się technologią wody. Doktor Łukasz ma oczywiście bloga, na którym opisuje to wszystko, co ja tu mówię, w sposób bardziej dokładny, fachowy i za to w przystępnej formie. Więc wpadajcie na tego bloga, link zamieszczam w opisie pod tym filmem. Przekonajcie się sami, że wiedza może być przekazywana w sposób przystępny i naprawdę dużo się można fajnych rzeczy dowiedzieć. Głównym zadaniem filtracji biologicznej jest rozkładanie związków organicznych. Więc jak to jest z tą nitryfikacją i cyklem azotowym? Posłuchajcie. Związki organiczne to bardzo duża grupa, w skład której wchodzą czasami bardzo skomplikowane cząsteczki chemiczne, składające się głównie z węgla, tlenu, wodoru, ale nie tylko. Białka składają się z aminokwasów. Aminokwasy to grupa związków, w których w skład wchodzi zawsze azot w postaci tak zwanej grupy aminowej. Pierwiastek też ten występuje w moczniku i kwasie moczowym, a to już nierozerwalnie wiąże się z obecnością żywych organizmów w akwarium. Azot związany w formie związków organicznych bywa nazywany azotem organicznym. Ale skoro i on ulega rozkładowi biochemicznemu, to co się dzieje z związkami zawierającymi azot? Zostaje on uwolniony w postaci nieorganicznej, mineralnej, jonu amonowego N H cztery i amoniaku N H trzy. Proces taki nazywa się amonifikacja. I zaczyna się robić znajomo. Nie cały azot w rozkładanych związkach organicznych zostaje uwolniony. Część zostaje wbudowana w biomasę organizmów, czyli służy do budowy ich własnych ciał. Niemniej większość poddawana jest amonifikacji, o której wspominałem wcześniej, i kończy w postaci rozpuszczonego w wodzie azotu amonowego. Cząsteczka amoniaku, choć prosta w budowie, jest toksyczna. I tutaj już mamy miejsce do rozpoczęcia nitryfikacji. Nitryfikacja to proces realizowany przez bakterie tlenowe. Postępuje on dwuetapowo. Pierwszym etapem zajmują się bakterie Nitrosomonas, a drugim Nitrobacter. Są to bakterie autotroficzne, to znaczy, że podobnie jak rośliny potrafią budować materię organiczną, czyli swoje ciała. Wykorzystują do tego głównie wodę, dwutlenek węgla i właśnie jony amonowe N H cztery.
W pierwszym etapie bakterie Nitrosomonas utleniają amoniak do azotynów N O dwa. To już brzmi znajomo, prawda? Pozyskując w ten sposób energię i budując własną biomasę. W drugim etapie bakterie Nitrobacter wykorzystują powstałe w tym procesie azotyny i utleniają je dalej do azotanów. I już teraz dokładnie wiecie, jak to wygląda z tym cyklem azotowym, ale to pewnie jeszcze nie koniec. Jak w akwarium praktycznie wygląda taka nitryfikacja? Jeśli prawidłowo zachodzą poprzednie procesy filtracji biologicznej, czyli rozkład związków organicznych i amonifikacja, a w wodzie jest optymalna ilość tlenu określana na dwa miligramy na decymetr sześcienny, to wtedy jak gdyby kolonie bakterii powstają samoistnie i rozwijają się bez przeszkód, o ile im w czymś nie przeszkodzimy, na przykład nie zadusimy je małą ilością tlenu, bo na przykład nie było prądu i filtr dłuższy czas stał nie pracując. I tutaj właśnie mm, przypomnijcie sobie odcinek o oktopusie, który posiadał filtr taki nietypowy, podwieszany pod pokrywą ze złożem zraszanym. I tutaj muszę Wam powiedzieć, że filtry ze złożem zraszanym, czyli takim złożem z fil-, filmem biologicznym, który jest naprawdę bardzo, bardzo mocno natleniany, te bakterie tam sobie pracują bez przeszkód, bez problemu. I ta filtracja biologiczna jest na bardzo wysokim poziomie, nawet dużo wyższym niż w tradycyjnych filtrach o większej pojemności. Denitryfikacja heterotroficzna. Mieliśmy już przypadek, kiedy mieliśmy dużo tlenu i dużo pokarmu organicznego. Mieliśmy też dużo tlenu i mało pokarmu organicznego. A co w sytuacji, kiedy mamy bardzo dużo pokarmu i to dobrej jakości, łatwo przyswajalnego, a nie mamy tlenu? A więc brakuje nam tlenu. Tlenu takiego, którym możemy oddychać. To znaczy ten tlen jest, ale jest rozpuszczony w postaci cząsteczek związanych chemicznie. W postaci związków azotowych N O trzy. W cząstce azotanów tlen jest i jest go znacznie więcej niż azotu. Bakterie Pseudomonas zużywają go, powodując przekształcenie jonów azotanowych do czystego azotu cząsteczkowego, który w postaci gazowej ulatuje z waszego akwarium i macie go z głowy. No taki azot jest głównym składnikiem naszej atmosfery. Powiem wam teraz, jak zrobić taki prosty sprzęt do denitryfilacji.
Denitrator rurowy. No nie będą to rury, ale będzie to wężyk o średnicy cztery sześć milimetra, czyli taki wężyk akwarystyczny o średnicy wewnętrznej cztery milimetry. Może też być ten wąż taki sztywny od filtrów R O i jakaś pompka, która będzie go delikatnie zasilała. Ten ruch wody tam musi być powolny. A więc w tej początkowym, tym początkowym odcinku tego wężyka osiedlą się bakterie tlenowe, które zużyją cały tlen i w dalszej, dalszym odcinku tego wężyka błona biologiczna już tego tlenu nie będzie miała, więc powstanie tam denitryfilacja. Tak, dobrze mówię, denitryfilacja, nie, nie denitryfikacja, bo ja to często się mylę, to denifilacja jest. Denitryfilacja, tak, tak. Zawsze mi się to chrzani wszystko. Ale no, wiecie, o co chodzi. No i w ten sposób macie bardzo tanie i skuteczne urządzenie za dosłownie paręnaście złotych. No ale jak ktoś ma bardzo dużo pieniędzy i chciałby sobie kupić gotowe takie urządzenie, to są takie bardzo gotowe urządzenie, firma bodajże Deltec je produkuje, służą do akwarystyki morskiej zasadniczo, ale nie widzę problemu, żeby ich używać w akwarystyce słodkowodnej. I takie urządzenie kosztuje ładnych parę tysięcy, a oprócz tego trzeba jeszcze je doposażyć w sterownik i całą masę innych dziwnych rzeczy, o których Wam nie będę opowiadał, bo cena robi się z kosmosu po prostu. Ale jak ktoś ma gest, ochotę i gruby portfel, to takie urządzenie może sobie nabyć. <clears throat> A wracając do poprzedniego odcinka, gdzie omawiałem filtry Kaldnes z kształtkami K jeden, powiem Wam, jak to wygląda, bo mam dużo pytań i chyba nie będziemy czekali na odcinek, w którym odpowiadam na pytania, tylko już powiem Wam teraz, jak wygląda sprawa z kształtkami K jeden. Pytacie, czy można na przykład takie kształtki włożyć do filtra kubełkowego. Wiecie co, to jest bardzo wydajna filtracja i gdyby takie kształtki mogłyby być w filtrach kubełkowych, kaskadowych, to one by tam były, bo każdy producent by chciał, żeby jego filtr naprawdę był super i działał no, niesamowicie, wydajnie, ale tak się nie dzieje z bardzo prostego powodu. E, filtry kubełkowe mają zbyt małe koszyki na te kształtki w stosunku do zbiorników, do jakich są przewidziane. To muszą być dużo większe komory, w których kształtki swobodnie mogą się tam w tej toni wodnej unosić, okręcać, zderzać. Pojemność takiej komory na tego typu kształtki zasypujemy od trzydziestu do sześćdziesięciu procent kształtkami, a reszta to jest woda, tak żeby te kształtki, jak mówiłem wcześniej, mogły swobodnie pływać, więc te filtry musiałyby być ogromne. Wkładanie ich do filtrów kaskadowych nie ma najmniejszego sensu, nie da się w ten sposób e, używać tych kształtek, szkoda pieniędzy. Tutaj lepiej spisuje się ceramika, do tego filtry kubełkowe zostały zaprojektowane i jak my wszyscy chyba, nie? Mamy takie filtry z ceramiką i one sobie dają radę. Tam na jakimś względnie rozsądnym poziomie przebiega ta filtracja biologiczna. Oczywiście nie jest tak wydajna jak na kształtkach K jeden, to nawet nie ma o czym mówić. Wkładanie filtru do filtrów kaskadowych kształtek tego typu zabezpieczonych tam jakąś siateczką, żeby one nie wypływały przez kaskadę, moim zdaniem też to mocno się mija z celem i tutaj to są za małe pojemności, ile taki filtr kaskadowy ma pojemności, litr, dwa, nawet te duże, tak, trzy niech mają, no to co to jest? No to nie za bardzo. I dlatego właśnie te rozwiązania w akwarystyce nie są popularne, dlatego że te urządzenia po prostu muszą być duże. I tutaj tego typu rozwiązania na kształtki K jeden, te Kaldnes, no to one by się dobrze sprawdzały jedynie w sampach, a na przykład jeszcze w panelach filtracyjnych, dużych panelach filtracyjnych, owszem, też. Oczywiście na internecie znajdziecie masę przykładów, jak to jest tam porobione z butelek i tam do, do jakichś tam filterków gąbkowych podłączane i tak dalej. W małym akwarium, nie wiem, taka butelka z takimi kształtkami pojemności półtora litra, dwa litry, no to ona się może spisywać, no okej, tak, ale w dużym akwarium, powiedzmy sto litrów, no to, to, to nie ma najmniejszego sensu naprawdę. Jakość samych kształtek też jest bardzo ważna. To od tego bardzo dużo zależy, bo jak już na poprzednim odcinku wspominałem, kształtki mają gęstość zbliżoną do gęstości wody i mogą swobodnie unosić się w toni wodnej. To nie może pływać u góry, tam na samej górze i się unosić jak spławik. Więc jeśli kupicie tanie kształtki za jakieś tam śmieszne pieniądze gdzieś tam na, na Allegro, no to, to też się mija z celem, po prostu to nie spełni swojej roli. To jakość materiału, z którego kształtki są zrobione, musi być bardzo wysoka. Za chwilę wam o tym opowiem. I no, ciężko mi powiedzieć, bo ja takich kształtek nie kupowałem i to nie skreślam żadnej marki tam za dwadzieścia parę złotych trzy litry. No, nie wypowiem się, ciężko mi powiedzieć, to trzeba było po prostu zobaczyć. Ja nie sprawdzałem tego, jak te kształtki za dwadzieścia parę złotych trzylitrowe się spisują, czy one unoszą się tej toni wodnej, czy raczej wyskakują jak spławik na górę. Jeśli wyskakują jak spławik na górę, to to są pieniądze wyrzucone w błoto. Porządne, dobre kształtki powinny być wykonane z polietylenu H D P E o bardzo wysokich parametrach, bardzo dobrej jakości. Tego typu kształtek nie produkuje się z tworzyw z recyklingu, dlatego że one muszą być bardzo odporne. Pamiętajcie, że one tam się Zderzają ze sobą przeogromną ilość razy. Nie mogą się ścierać, odkształcać. Nie mogą również niczego uwalniać do wody, co nie jest takie oczywiste w przypadku kształtek z tanich materiałów. Miałem powiedzieć o filtracji w podłożu, ale ten film tak bardzo się przeciągnął, że zrobię to w następnym odcinku. Pokażę Wam teraz, jak powinien wyglądać taki sump przystosowany do filtracji na kształtkach K jeden Kaldnes. Tak naprawdę każdy sump by się nadawał, można było przerobić na taką filtrację. Wybaczcie mi, że to nie będzie jakiś tam fachowy rysunek techniczny w jakimś fajnym super programie do grafiki. Ja po prostu nie potrafię obsługiwać takich programów jeszcze. A może się nauczę kiedyś, będę miał chwilę. Z chwilą gorzej, bo jej nie mam. Ale tam wiecie. Więc narysowałem to w taki sposób no, mało profesjonalny, ale chyba myślę, że będzie widać, co tam, o co mi tam chodziło. Jeśli chciałbyś mnie zaprosić na wirtualną kawę, jest taka możliwość. Pod tym filmem w opisie znajduje się link, gdzie można to zrobić. Dziękuję bardzo wszystkim wspierającym za to, że pomagacie mi w prowadzeniu tego kanału. Dzięki Wam ta praca jest o wiele prostsza. Jeśli ktoś by chciał wspierać ten kanał, jest taka możliwość. Można kliknąć w ikonę wesprzyj tuż obok ikony subskrypcji albo obok nazwy kanału i tam dalej system Was poprowadzi. Takie wspieranie oczywiście jest dobrowolne i można się z niego wycofać w każdym momencie bez podawania jakichkolwiek przyczyn. I nie jesteście też związani absolutnie żadnymi umowami. A wszystkich zapraszam na mojego Facebooka, gdzie zawsze możecie dowiedzieć się troszeczkę więcej i poznać temat filmu, zanim ten pojawi się na YouTubie. Zapraszam.